Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w inspiracjach wakacji. Wiem, że są osoby, które się stęskniły już za moimi inspiracjami, dlatego że postanowiłam zrobić tak jak w roku ubiegłym, czyli zamiast osobnych inspiracji lipca i sierpnia, ponieważ jest to wakacyjny, leniwy czas, kiedy działamy trochę mniej, więcej odpoczywamy, więc w tym czasie postanowiłam zrobić zbiorcze po prostu inspiracje wakacji. Witam również nowe osoby, które dołączyły do kanału Radzka. Przez wakacje przybyło Was regularnie ponad dwa tysiące osób, także witam Was serdecznie i wszystkim nowym osobom objaśniam od razu, że inspiracje to są filmy, które kręcę co miesiąc, pod koniec każdego miesiąca, w których podsumowuję, co mnie w danym miesiącu zainspirowało, jakie książki czytałam, jakie filmy oglądałam, opowiadam o rzeczach, wystawach, imprezach, miejscach, gdzie byłam, co widziałam, o takich rzeczach, o których nie mówię w moich regularnych filmach i linki do moich inspiracji zawsze znajdziecie w opisie właśnie do filmu inspiracyjnego. Także nie przedłużając, zapraszam Was na inspirację wakacji dwa tysiące trzynaście. No i zaczniemy od inspiracji gazetowo-książkowych. Pierwsza z nich to jest Vogue Collections, kolekcje na dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, na jesień, zimę oczywiście. I to jest Vogue, którego mi przyjaciele przywieźli z Londynu, bo on tutaj w Polsce jeszcze nie był do kupienia. Widziałam ostatnio w Empikach, że one już są, ale ja już tego Vogue'a mam od czerwca chyba, z tego co pamiętam. I całe wakacje ostro go wertowałam. I to jest przyjemność bardzo droga, bo on kosztuje normalnie dwadzieścia pięć funtów. Na polskie kosztuje jeszcze więcej, no bo musimy sobie doliczyć do tego jeszcze jakieś ekstra opłaty. Natomiast tutaj są wszystkie kolekcje z pokazów z Mediolanu, Paryża, Nowego Jorku i również kolekcje akcesoriów wszystkich li-, znanych, liczących się domów mody. I tak naprawdę ja zawsze powtarzam, że to jest gazeta, którą warto kupić i jeżeli macie do wyboru kupić dziesięć jakichś beznadziejnych gazet, takich, które tylko przejrzycie, przekartkujecie w dwie godziny i wyrzucicie, a jedną na sezon, ale jedną porządną, to właśnie warto kupić jest sobie raz na pół roku te Vogue Collections. I tutaj każda kolekcja jest również opisana w języku francuskim i angielskim, bo to jest ogólnie wydanie, które wydaje Vogue francuski, ale również są teksty tłumaczone tutaj w środku na język angielski. Także to jest taka moja wielka inspiracja i ja zawsze na początku, jak tylko sobie kupię ten Vogue Collections, typuję, oglądam i typuję, co zaraz sieciówki za trzy cztery miesiące będą kopiować i co będzie hitem właśnie takim sprzedażowym, mainstreamowym. I czasami trafiam, czasami oczywiście nie trafiam, ale jak powiedziałam, to wydanie bardzo lubię i każdemu z Was polecam. Kolejna inspiracja, już tym razem książkowa. Jest to ogromna książka, którą kupiłam, a właściwie którą kupił mi rudzielec, tak jak już ma, miałabym precyzować. I to jest najlepiej wydane sto dziewiętnaście złotych, jakie myślę on ostatnio na mnie wydał. Dlatego, że jest to wielki album, bardzo ciężki, tak em, trzymam go i boję się, żebym nie zrobiła sobie nim krzywdy. To jest e, Fashion, the Ultimate Book of Costume and Style, czyli wielka książka O, na temat kostiumów i stylu, na temat ubierania się i stylu. I to jest, słuchajcie, pokażę Wam ogromny album, który pokazuje w obrazkach i w takich, takich, no właściwie no może nie pięknych, ale w graficznych złożeniach z różnymi wytłumaczeniami całą historię ubioru od prehistorii po dzisiaj. I jest to pokazane właśnie etapami, kolejnymi różnymi epokami w modzie, epokami ogólnie na świecie, w, w biznesie, w tym, co się działo, jak się rozwój świata przekładał na rozwój mody, co kiedy noszono, co czego było wyznacznikiem. I właśnie w taki piękny sposób jest to ukazane. I ym, świetne jest to, że właśnie tu jest bardzo dużo obrazków i tutaj jest naprawdę wszystko, każda taka minimalna, mała rzecz pokazana i wytłumaczona. Tutaj na przykład lat dwudziestych kobiety, trzydziestych, czterdziestych właściwie kobiety, jak się ubierały w czasach wojny. Tutaj są pokazane mm, różne kostiumy i nie tylko kobiece, ale również męskie. To akurat są kobiece chyba lata pięćdziesiąte z różnymi wytłumaczeniami, co jak się nazywa, co kiedy weszło, dokładnie kto jaką modę na co wprowadził i to jest naprawdę świetnie objaśnione. I jedynym, aha, i jeszcze bardzo szczegółowo, to nie są tylko lata pięćdziesiąte, ale na przykład lata pięćdziesiąte to jest powiedzmy tutaj w tej książce czterdzieści stron i jest naprawdę rok po roku kto co wprowadzał do mody, po co i dlaczego, wszyściutko pięknie pokazane. Tak samo później na przykład lata siedemdziesiąte są pokazane i na przykład jak się nazywały poszczególne spodnie, jak się nazywały rodzaje kołnierzyków, kto co wprowadził, co od czego się wzięło w modzie. Naprawdę jest to bardzo tutaj szczegółowo pokazane. I jedynym takim minusem dużym tej książki jest to, że ona jest w języku angielskim. No i te wszystkie nazwy są po angielsku. Natomiast, no jeżeli, słuchajcie, interesujecie się modą na poziomie zaawansowanym, no to myślę, że z tymi różnymi angielskimi określeniami również nie będziecie mieć problemu i również warto te angielskie określenia znać, nawet po to, żeby potem portale modowe angielskie czytać, różne newsy na przykład. Także tutaj, jeżeli na przykład czegoś nie rozumiemy, no ja tak mam, bo ja znam angielski, natomiast nie znam go jakoś tak super bardzo dobrze. Natomiast ja sobie siedzę ze słownikiem i jeżeli czegoś nie rozumiem, to po prostu dane słówko sobie tłumaczę, chętnie uczę się też nowych słów. Także tutaj to, że ta książka jest po angielsku, nie jest dla mnie żadnym problemem. Pod koniec również jest słownik wszystkich pojęć, które są używane, różnych pojęć modowych z branży mody, które tak naprawdę często po przetłumaczeniu na język polski one brzmią tak samo jak po angielsku, bo wiele określeń w modzie bierze się właśnie z innych języków i pod koniec tej książki jest również podsumowanie, takie na przykład czterysta lat damskich butów i różne od właśnie prehistorii, czy tam od pierwszego wprowadzenia damskich butów po dzisiaj, jak się te buty zmieniały, albo na przykład dwieście lat nakryć głowy damskich, jak to również się przez ostatnie dwieście lat zmieniało. To są torebki i są na przykład kształt ciała, czyli jak wyglądały gorsety w poszczególnych wiekach, co sobie kobiety dopinały, żeby sobie swoje kobiece krągłości bardziej pokazać, żeby sobie je stworzyć albo żeby je zatuszować. Także ta książka, i to jest w ten sposób wszystko jest opisane, jak już powiedziałam, od prehistorii po dzisiaj. Także jeżeli macie mm, urodziny, jeżeli macie jakąś taką okazję, jeżeli macie w ogóle zbędne sto dwadzieścia złotych, to naprawdę są to małe pieniądze, bo ten album wydaje mi się, że mógłby spokojnie czterysta pięćset złotych kosztować z tą wiedzą, jaka jest tutaj cała e, zawarta. Także Wam serdecznie polecam. No i Rudzielcowi dziękuję. Kolejne dwie książki to już są takie dokumento fabuły, właściwie no dokumenty, bo to są, bo ja nie lubię czytać książek takich fabularnych, gdzie są zmyślone historie. Ja lubię książki, które są dokumentami albo paradokumentami, najlepiej z branży mody. I pierwsza z nich to jest książka Jenny Gucci, napisana przez Jenny Gucci, czyli przez e, żonę Gucciego, Wojny rodziny Gucci. Jenny Gucci, czyli była żona Paula Gucciego, e, opowiada o swoich czasach, kiedy jak się poznali, kiedy się zakochali w sobie, kiedy byli, byli małżeństwem i o tym, jak Paulo niby zwariował, zdradził ją i tam po prostu zmarnował i zamienił jej życie w koszmar. I książka jest napisana bardzo infantylnym językiem, strasznie po prostu Jenny no, jest negatywną postacią i tak naprawdę zastanawia się człowiek, czytając to, jak, jak to jest możliwe, że taki Paolo Gucci, ktoś z takiej rodziny po prostu zwrócił na nią uwagę i się w niej zakochał, bo nie wiem, czy to ona sama pisała, czy ona zleciła komuś napisanie tej książki, ale język jest po prostu, to jest mega grafomaństwo. Natomiast ta książka ukazuje, już abstrahując od całej miłosnej jej historii z tym Paulem, pokazuje, jak funkcjonowała rodzina Gucci, jak ci bracia między sobą skłóceni, w konflikcie, tworzyli markę, jak tak naprawdę w negatywnych bardzo emocjach napędzali się nawzajem. Pokazuje ich różne teorie, ich różne filozofie na istnienie marki, na przykład to, że kobiety nigdy nie miały nic do powiedzenia. I to, że oni, że marką zawsze sterowali mężczyźni, także tak sobie myślę, że pewnie Aldo Gucci, główny założyciel, się po prostu w grobie przewraca, jak myśli, że teraz ich główną projektantką jest Frida Gianni, czyli tak naprawdę cały, cało to, jak wygląda marka Gucci i cały, cały wizerunek marki zależy od kobiety w tym momencie. W każdym razie tutaj mamy drzewo genealogiczne, tutaj widzimy, kto jest kim, kto był z kim, kto ma jakie dzieci, jak wygląda właśnie cała rodzina Gucci. Jak się czyta tą książkę, to często, ponieważ tam są ci bracia, ich było wielu, to często do tego drzewa genealogicznego się wraca i to jest fajne, bo tu jest wiele informacji takich właśnie a propos całej marki, rodziny i strategii. Natomiast no, jeżeli jesteście uczulone na grafomaństwo, to możecie z wielkim bólem przez tą książkę przechodzić. Natomiast jeszcze powiem Wam, że no, mnie generalnie ta książka zniechęciła do kupowania czegokolwiek u Gucci. Bo jeżeli rodzina ze sobą nie może się porozumieć, a wręcz się zwalcza, ciąga się po sądach i w takiej atmosferze tworzona jest marka, no to niestety, ale to po prostu nie jest dla mnie. I ostatnią książką, jaką chciałam Wam polecić, to jest książka Brigitte Bardot, to ja.
I to jest biografia Brigitte Bardot. I ja tą książkę dostałam od mojej przyjaciółki Moni na urodziny i bardzo się cieszę, że mi ją sprawiła, dlatego że ja dużo rzeczy, dużo opinii czytałam o tej książce i byłam jej bardzo ciekawa. I jak tylko ją dostałam, to od razu zaczęłam ją przeglądać. Tutaj jest poza treścią i poza tym, że ta książka jest bardzo ładnie wydana, ładnie pachnie, ma taką grubą okładkę, a ja ogólnie lubię książki, ja jestem też takim książkowym trochę wąchaczem i macaczem, ja lubię takie książki, które są ładnie wydane. To zawiera bardzo wiele ilustracji i bardzo wiele różnych ciekawych zdjęć z jej życia, no i mnóstwo informacji. I jak ja tą książkę dostałam, to ja od razu tego samego wieczora się za nią zabrałam, w dwa dni ją przeczytałam. No i powiem Wam, że tak jak byłam ciekawa i myślałam, kurczę, pewnie ta książka mnie zafascynuje, tak po jej przeczytaniu byłam taka trochę skonsternowana, bo myślałam, że to będzie taka historia kobiety sukcesu, takiej pozytywnej, ikony pokolenia, a okazało się, że ta książka była smutna. I tak naprawdę historia Brigitte Bardot jest smutna, bo ona wbrew pozorom dorastała w niefajnej takiej, pomimo tego, że była z bogatej rodziny, to dorastała w niefajnej takiej atmosferze, w której nie było miłości. Później przez przypadek trafiła do tego aktorstwa, bo po prostu była seksowna. To, że była taką kotką, to nie wzięło się znikąd, tylko z tego, że żeby na przykład jak ona była mała, żeby nie siedzieć w domu i nie musieć spędzać czasu z matką, która jej nie kochała, znaczy kochała ją, ale nie umiała tego po prostu okazać i z dziwnym ojcem, bo jej rodzice byli artystami i tacy trochę no, z tymi dziećmi nie umieli się do końca tak no, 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 okazać im miłości, a właściwie zachowywali się wobec nich w trochę dziwny sposób. I mała Brigitte, żeby nie spędzać, nie musieć spędzać czasu w domu, to po prostu trenowała balet i yy, przez to, że ona całe lata trenowała ten balet, no to stąd, stąd miała takie kocie ruchy, także to było wszystko wypracowane, ale było wypracowane, to wypracowanie wzięło się właśnie stąd, że ona no nie miała fajnej atmosfery w domu i chciała z tego domu jak najwięcej, tak w cudzysłowie, uciekać. No i potem to całe życie jej potoczyło się tak, że była na tym świeczniku, że nie miała prywatności, że miała też, no, ma też tego syna, którego w ogóle nie wychowywała, którym się w ogóle nie zajmowała. I też jak się czyta tą książkę, to można zrozumieć, dlaczego ona po prostu, no, nie chcę użyć tego słowa, że nie nadawała się na matkę, ale nie miała takich instynktów macierzyńskich i takich wyraźnych instynktów macierzyńskich. I, i to jak się czyta o jej dzieciństwie, o tym po prostu jaka ona była i, i że tak naprawdę była cały czas takim trochę dużym dzieckiem, to, to no, wiele rzeczy już się wyjaśnia i tak wiele artykułów, wiele artykułów, które ja o niej czytałam, to trochę się po tej książce mi rozjaśniły, że, że to nie do końca było tak, że ona była samolubną laseczką, która po prostu miała, była symbolem seksu i miała y, kilkudziesięciu kochanków, bo tutaj są oni wszyscy razem z chyba z trzema mężami wyliczeni pod koniec tej książki, także można dokładnie się dowiedzieć, kto, co, kiedy, z kim było, w jakich latach. Y, tylko po prostu była po części kobietą, no nieszczęśliwą i, i jakoś tak pomimo tego, że była tym symbolem, że zawojowała świat, że pokazała ludziom i kobietom wtedy, że żeby być seksownym, to można być naturalnym, można mieć naturalny wdzięk, nie trzeba być przemalowanym, i tak dalej. Ona była takim trochę przeciwieństwem Marilyn Monroe, takiej zawsze zrobionej i przemalowanej, a ona właśnie w tych mokasynach i zwiewnych ciuchach, przechodząca się w Saint-Tropez z rozwianymi włosami, była takim symbolem wolności i symbolem właśnie naturalności, naturalnego piękna. No to jednak osobą szczęśliwą nie była i z tego, co tutaj jest napisane, to nie jest do tej pory. Zresztą sam syn i były mąż ją pozwali do sądu o to, o niektóre fragmenty jej autobiografii, w których mówiła do, bardzo szczerze o tym, jakim bólem dla niej to macierzyństwo było. W każdym razie, bo już zaczynam za bardzo rozgadywać, tą książkę Wam serdecznie polecam, jest napisana bardzo miłym, ciekawym językiem i zawiera bardzo wiele faktów z życia Bardot, aczkolwiek no, czy to jest wesoła lektura do poduszki, tego nie jestem pewna. Teraz jak już jesteśmy przy moich urodzinach, no bo w sierpniu miałam urodziny, to chciałam Wam pokazać dwa moje prezenty, właściwie trzy, no bo jednym już była ta książka, którą przed chwilą Wam pokazałam. I to jest moja inspiracja bardzo duża, bo to jest prezent, który dostałam od dwóch moich bliskich koleżanek, przyjaciółek. I to jest naszyjnik, który został wykonany specjalnie dla mnie w takim folkowym klimacie, z różnymi folkowymi ptaszkami, tutaj yy, różnymi kwiatkami, ale on ma również napis Radzka, bo tu się zaczyna. Tu jest R, od R, R A D Z K I A. Także to jest specjalny naszyjnik, który wykonały dziewczyny z Tregwart, ale został on dla mnie zaprojektowany przez moje przyjaciółki i moje przyjaciółki właśnie mi go sprawiły. I to jest taki bardzo miły gest, wiecie, że ja lubię naszyjniki plastikowe, ja lubię ogólnie biżuterię plastikową, także tutaj no powiem Wam, że jak ja zobaczyłam ten naszyjnik, to ja mówię, nie, no po prostu kurczę, nie wierzę i cieszę się, że mam takie przyjaciółki, osoby, które są bardzo kreatywne i po prostu osoby, z którymi przebywając ja się sama uczę i z którymi mm, zawsze bardzo miło spędzamy czas i nasze spotkania są morzem pozytywnej energii. Kolejną rzeczą, taką rzeczową, którą chciałam Wam pokazać w inspiracjach, to jest również mój prezent urodzinowy, już trzeci. No i to jest mała furla, to jest furla, którą dostałam z kolei od Rudzielca na urodziny. Pokazałam na Instagramie, wrzuciłam zdjęcie siatki, torebki właściwie, nie siatki, tylko torebki takiej papierowej i powiedziałam, że nie mogę już się doczekać, bo to było kilka dni przed urodzinami, kiedy ją otworzę. No i jak ją otworzyłam, to tam była taka miniaturowy, miniaturowa torebka, miniaturowy kuferek skórzany. I ja oczywiście wiem, gdzie on ją kupił. On ją kupił w Furli u nas we Wrocławiu, w Renomie. Natomiast jest to taka seria, która jest już nie do kupienia, bo to była torebka już przeceniona chyba z, albo z lata, albo jeszcze nawet z zimy z zeszłego roku. Nie wiem, bo ja akurat y, takiego parcia na to, żeby to była nowa kolekcja, nie mam. Po prostu lubię rzeczy, które są w moim stylu i które wiem, że będę bardzo długo nosić, kolejne dziesięć lat, nieważne tak naprawdę z jakiej one kolekcji pochodzą. I właśnie y, to jest tego typu torebka i fajnie, że jest w takim ciemnym, czerwonym kolorze, bo będzie idealna na jesień.
No i ostatnie inspiracje to są inspiracje filmowe i będą to trzy dokumenty, jedna kinówka. I teraz pierwszy dokument jest to dokument o projektancie, o Tomie Fordzie. Tutaj serdecznie Wam polecam ten film, bo z niego można zobaczyć, jak Tom Ford projektuje na co dzień dla swojej marki w studiu w Londynie, jak tworzył pierwszy pokaz. On opowiada również o czasach, kiedy projektował dla Gucci, kiedy kręcił swój film i ogólnie też można zobaczyć, jak wygląda jego dzień, czym on się zajmuje, jaki on jest. I z tego filmu fajnie widać jego osobowość, że mi się wydaje, że pomimo tego, że był w tym filmie bardzo miły, taki rzeczowy, to jest on dosyć trudnym we współpracy, pedantycznym człowiekiem. Jest on oczywiście również modowym geniuszem, ma mega zmysł, to w ogóle bez dwóch zdań. Jest to osoba i taki film, który się ogląda i tak sobie napawa nas taką pozytywną energią, dawką inspiracji, ale jest to również, tak jak mówię, wydaje mi się ciężka we współpracy osoba, która zawsze ma rację, która ma swoją wizję i która broni swojej wizji, choćby nie wiem co. Chociaż powiem Wam, że takie osoby w życiu, no może nawet y, są dobre i osiągają mega sukces, także to nie jest chyba minus. Ale jednak po obejrzeniu tego filmu nie powiedziałabym o nim na przykład, że to jest sympatyczny koleś, bo tak nie jest. W każdym razie wizjoner z pasją, który ma swoje zdanie, Tom Ford, film Wam serdecznie polecam. Drugi film, który Wam polecam, to jest tak naprawdę to jest pierwsze pięć minut filmu na temat byłej naczelnej francuskiego Vogue'a, czyli na temat Carine Roitfeld. I we wrześniu, wy, we wrześniu wychodzi pełen film pełnometrażowy pod tytułem Mademoiselle Carine. To jest właśnie film o niej, o, o, o Carine Roitfeld i w tej chwili jest mega promocja tego filmu, jest, jest bardzo fajny trailer, który Wam też polecam, też Wam go podlinkuję, bo ten trailer pokazuje ją jako taką opozycję do Anny Wintour, taką sympatyczną redaktorkę, która jest generalnie konkurencją Anny, bo tam nawet w tym trailerze Anna z taką posępną miną się pojawia, bo Anna Wintour i Carine Roitfeld od zawsze były konkurentkami. I walczyły o takie miano głównej redaktorki Vogue'a światowej. No Anna Wintour cały czas wygrywała, ale Carine cały czas również tam deptała jej po piętach i mówię, była między nimi taka niepisana, niepisana konkurencja. Ale w każdym razie ten trailer jest taki bardzo pozytywny i pokazuje Carine jako taką ciepłą, fajną, miłą osobę i najlepsze jest zakończenie tego traileru, gdzie ona z Donatellą Versace rozmawia i Carine mówi: a widziałaś, że moja córka ma dziecko, była w ciąży i coś tam ma dziecko, czy tam będzie miała dziecko. A ta Donatella mówi: tak, tak, widziałam. A Carine mówi: wyobrażasz to sobie? A Donatella mówi: nie. I wszyscy się śmieją. I generalnie tak widać, że ta że Carine jest ciepłą, fajną, sympatyczną osobą. Trailer Wam polecam, ale również polecam Wam, wam właśnie taką zachętę do całego filmu, czyli te pierwsze pięć minut filmu, które można już online obejrzeć. No i ja sama nie mogę się doczekać już wersji kinowej, takiej pełnometrażowej. Trzeci film jest już jest najmniej pozytywny z tych filmów, które, o których chcę Wam powiedzieć, bo jest to film pod tytułem Fashion Victims Bangladesz. Jest to nowy film opublikowany w lipcu tego roku, czyli około dwóch miesięcy temu. Jest to film na temat katastrofy, która miała miejsce w Bangladeszu, tego budynku, który się zawalił w tym roku, Rana Plaza, i tego, co się tak naprawdę dzieje w tej chwili w Bangladeszu, ile jest nielegalnych fabryk, które robią, wykorzystują ludzi, które, no to, że wykorzystują, to, to jedno, to niestety wszyscy wiemy, ale które naprawdę zmuszają dzieci i młode kobiety i ogólnie ludzi do, do, do pracy za nawet dolara i dwadzieścia centów dziennie. I, i to, to są stawki już tak głodowe, że to są stawki poniżej jakichkolwiek norm. I ten film właśnie to pokazuje, tylko że powiem Wam, że generalnie polecam ten film tylko osobom, które są mało wrażliwe. Znaczy, chodzi o to, że które nie są wrażliwe na jakieś takie tragedie ludzkiego ciała, bo tam jest wiele wywiadów z ofiarami, z osobami, które przeżyły ten, to załamanie się tego budynku, ten wypadek w Rana Plaza. I to są kobiety, które na przykład już są bez rąk, bez nóg, które straciły część ciała, które są kalekami, które opowiadają swoje traumatyczne przeżycia, jak na przykład czasami po dwa, trzy dni już wśród gnijących ciał czekały na pomoc. Także no, ten film jest bardzo mocny, serdecznie Wam go polecam, bo musimy być świadomi wszyscy tego, co się tam dzieje i tego, skąd no, nasze ubrania pochodzą. Także tutaj musimy być tego świadomi i polecam Wam ten dokument serdecznie, ale mówię, no to naprawdę są tam momentami szokujące obrazy, takie nie tylko informacje szokujące, ale też to, co po prostu widzimy na, na ekranie. A ostatnią inspiracją to będzie film kinowy pod tytułem Blue Jasmine, czy Blue Jasmine, jak to tam po angielsku się wymawiało jej imię, czyli nowy film Woody'ego Allena, który jest ciekawy, który jest również dramatyczny i na który, jeżeli chcecie iść, polecam Wam, to idźcie z nastawieniem, że jest to dramat. Nie jest to, nie jest to komedia, nie jest to żaden lekki, lightowy filmik w, ty, w, w klimacie na przykład o północy w Paryżu, czy tam tego filmu w Rzymie, co był w zeszłym roku, tylko jest to po prostu dramat, który wcale pozytywnie się nie kończy. A my z Rudzielcem chcieliśmy obejrzeć sobie właśnie jakiś fajny film kinowy na zakończenie wakacji. Poszliśmy z nastawieniem, że to będzie jakaś taka fajna komedia. No i wyszliśmy z, po prostu z kina z takimi minami trochę jeszcze bardziej e, smutni w ogóle niż po prostu tego kina szliśmy, chociaż szliśmy weseli, ale generalnie no nie spodziewaliśmy się, że to będzie dramat. Ale wszystkim wielbicielkom stylu Woody'ego Allena, kina Woody'ego Allena, filmów jak najbardziej polecam, myślę, że się nie zawiedziecie. Także to już wszystko, męczę Was bardzo długo, dlatego że no jednak tych inspiracji przez dwa miesiące trochę się nazbierało. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, ja już się cieszę na wrzesień, w końcu się może coś ruszy, planuję kilka wyjazdów, różne imprezy, mam nadzieję, że tutaj moje wrześniowe filmy, które już tak sobie układam w głowie i planuję, będą Wam się podobały. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moim następnym filmie. Pa, pa!